Aby możliwe było pobieranie dokumentów za pośrednictwem krajowego systemu e-faktur, należy w pierwszej kolejności wprowadzić do konfiguracji dane autoryzacyjne. W tym celu należy przejść do odpowiedniego miejsca w konfiguracji systemu i wprowadzić kontekst KSEF. Zaczynamy od wprowadzenia nazwy kontekstu, wybieramy typ środowiska, może być środowisko testowe, demo albo produkcyjne. Wpisujemy NIP i token, który został wygenerowany. W tym miejscu możemy również zdefiniować uprawnienia operatorów systemu, którzy będą mieli możliwość pobierania dokumentów z KSEF. Po poprawnym skonfigurowaniu i wprowadzeniu danych autoryzacyjnych platforma Connecto jest już gotowa do odbierania dokumentów z KSEF. W celu odebrania dokumentów z KSEF należy wejść na listę KSEF. Dostęp do tej listy może znajdować się w różnych miejscach, w zależności od Państwa konfiguracji. Sama lista zawsze jednak będzie wyglądać tak samo, niezależnie od sposobu, w jaki została u Państwa wdrożona platforma Connecto. Lista KSEF pozwala użytkownikowi na filtrowanie według dat wpływu do KSEF-a, według typu dokumentu. Mamy tutaj do wyboru faktury zakupu, faktury podmiotu innego albo faktury podmiotu upoważnionego. Możemy listę filtrować według NIP-u lub według numeru faktury. W celu odświeżenia widoku listy należy kliknąć przycisk Odśwież. W tym momencie na listę zostaną załadowane faktury, które dostępne są w KSEF-ie. Dokumenty, które użytkownik widzi na liście, nie są jeszcze dokumentami, które zostały zaimportowane do platformy. Aby to zrobić, należy zaznaczyć na liście pozycję, a następnie kliknąć przycisk Importuj. Dopiero w tym momencie dokument zostanie dodany do platformy, a my będziemy mogli przejść do niego, klikając w przycisk Faktury zakupu. Na liście faktur zakupu widzimy trzy dokumenty i ten jeden, który przed chwilą dodaliśmy. Możemy go wyedytować. Zobaczymy tutaj, że z KSEF-a została pobrana wizualizacja dokumentu, jak również wszystkie inne informacje, które znajdowały się w tym dokumencie. Taki dokument zaimportowany z KSEF może już później w platformie podlegać dalszej edycji bądź modyfikacji. Można na przykład wykorzystać funkcjonalność workflow i przekazać dokument według odpowiednio ustawionego schematu, chociażby do dekretacji, a następnie na dalsze etapy obiegu dokumentów.